Tam na nich też pogrywa.
Na pierwszy niewprawny rzut oka zwykłe niepozorne skrzypce.
Naukowcy zainteresowali tymi skrzypcami.
Ale wystarczy przyjrzeć się bliżej, by odkryć, że instrument będący w posiadaniu wrześnianina Huberta Gwiżdża wykonany jest z wypalonych zapałek. A konkretnie z szesnastu tysięcy zapałek, z których każda odpowiada jednemu wypalonemu papierosowi. Dziadek pana Huberta, Jan Gwiżdż, wykonał własnoręcznie ten instrument podczas pobytu we Francji.
Wyprodukował je w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, to je skończył dopiero, a zaczynał siedem, osiem lat prędzej, bo osiem lat trwało zrobienie tych skrzypiec.
Jedyne na świecie zapałkowe skrzypce już wtedy stały się sławne. Francuska gazeta z artykułem o nich jest dla państwa Gwiżdżów niemal tak cenną pamiątką jak sam instrument. Twórca skrzypiec zaczął, ale nie zdążył wykonać drugiego egzemplarza. Co więcej, nie udało mu się nawet zabrać swojego dzieła z powrotem do Polski, do podwrzesińskich Przyborek. Dopiero potomkowie odzyskali rodzinną pamiątkę.
W osiemdziesiątych latach po śmierci dziadka moi rodzice zaczęli walczyć przez konsulat Polski we Francji, żeby te skrzypce po prostu odzyskać. I to jakiś tam czas trwało, jakieś coś tam sądownie coś tam miało być, ale w końcu Francja oddała nam te skrzypce. Nie?
Dzisiaj pan Hubert stara się zainteresować świat niezwykłym dziełem dziadka. Do ogólnopolskich mediów udało mu się przebić dopiero niedawno, w listopadzie. A po serii telewizyjnych reportaży odezwał się ktoś jeszcze.
Muzycy się tam zaczęli interesować. Jakiś tam odzew mam od Vanessy May. No zobaczymy, co się na, na tym Facebooku będzie działo, nie? Bardzo by mi zależało, żeby, żeby jednak to poszło w świat, nie? Żeby coś tam się zaczęło w świecie dziać na temat tych skrzypiec, jakieś wystawy, coś. No fajnie by było pamiątkę rodzinną pokazać na świecie, nie?
Tym bardziej, że ta pamiątka ma swoje unikalne brzmienie.
Ja tam nie umiem.